W Polsce mogą mówić wszystko, że król disco polo Zenon Martyniuk jest nasz, ja powiem, jest nasz, bo pochodzi z naszej gminy, z, z miejscowości Gredele. Dziękuję, Zenku, że e, za twój koncert, że pamiętasz, skąd pochodzisz. Chciałbym ci podarować, e, drodzy Państwo, to pewnie, pewnie nie widać, ale to jest e, piękna dziewczyna z gitarą e, na desce zabytkowej, powiem, trudnej do pozyskania, trudnej do zdobycia.
Tak. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam takie klimaty.
To jest rękodzieło, nie do kupienia nigdzie w kraju. Zenku, chciałbym ci podarować i dziękuję serdecznie za to, że za dzisiejszy koncert, za to, że byłeś z nami zawsze, za to tak naprawdę, jaki jesteś.
Bardzo się cieszę. Dziękuję pięknie.
Drodzy